Pan, span, pan. telewizja już... przyjechała. Dzień dobry, typanie, dzisiaj do nas przyjechał. Będą raporta zrobili głównie ze mną i z Werką, ale też z całą ekipą. Także śmiesznie. Wstajemy, wstajemy, mój 11, 12. Panie dla Wujaszka o... Poza Karolem. Poza Karolem, który tak naprawdę wstaje o... To ja... Najwcześniej ja. <laughs> Bardzo często walka na kamery teraz tak samo. U mnie na kanale bardzo często polega nagrywanie na tym, że po prostu nagrywam swój dzień. W związku z tym... To, co robię w trakcie dnia, to jest na filmie, i za to ludzie to kochają, bo po prostu jesteśmy naturalni i spontaniczni i nagrywamy swoje życie po prostu. Super, bardzo Trzeba Czał... więcej kamer przynieść, za mało kamer tutaj jest. Ale ja wiecie, co, szanuję, że to jest naprawdę profesja. Bo to wiecie, wiele osób mogłoby sobie powiedzieć, że e, tam sobie, wiecie, młodzi ludzie zamieszkali i sobie robią ja z telefonem, a to jest rzeczywiście. No, staramy praca, się. Staramy produkcji. Się. Ja początkowo montowałem sam wszystkie filmy i sam wszystko yy, robiłem. Montowałem, robiłem miniaturki, wszystko, wszystko sam, ale później było za mało czasu i też yy, myślę, że jest taki pewien etap w życiu, że musisz w pewnym momencie troszkę odpuścić, mimo że wiesz, że samemu zrobisz coś lepiej albo zrobisz to, może nie lepiej, ale bardziej po swojemu, ale nie da rady robić wszystkiego samemu, więc lepiej odpuścić, dać część pracy komuś, a ty możesz zająć się i poświęcić ten czas na coś innego. I właśnie ja to zrobiłem. Wszystko jest takie rodzinne bardzo, nie? My nagrywamy sobie tutaj film razem, a później idziemy na imprezę i pewnie jeszcze nagrywamy tę imprezę imprezy razem film, nie? I później Peter będzie dał radę kamerować i ja muszę mieć kamerę, no także jest... I jest... no to jest mega, że w tym wszystkim jest jeszcze prawda, no bo tak naprawdę tak, w internecie, tak, słuchajcie, a zresztą wszędzie, tylko autentyczność nie, się broni, bo... W internecie więcej fej... pewnie, w telewizji pewnie mniej. <laughs> ja od zawsze oglądałem YouTube'a, zawsze. To wszystko, po prostu. No dobra, jeszcze zanim był YouTube to też pewnie coś cię tam inspirowało? No to faktycznie ja zawsze ja zawsze dodaję YouTube'a, zawsze byłem widzem. Wiedziałem, co widzom się podoba, więc dużo prości było mi się dopasować i zacząć tworzyć samemu, bo wiedziałem, co ja chciałem oglądać i, co, i na co ja zwracałem uwagę jako widz. Więc y, w telewizji zaczęli być nie chciałem, ale, ale zawsze chciałem być YouTuberem. Ja bym chciała y, zobaczyć trochę, jak się wydarza taki filmik na Waszym YouTube'a więc mam nadzieję, że mi trochę y, taką małą próbkę pokazać. No zobaczmy. No tak. A gdzie się zatrzymajmy na chwilę? Musi dojść do mnie, a ja będę kiwała. Bo to, te, te, w telewizji robimy kiwaczki. To, to, możemy to nagrać, bo to jest bardzo y, ciekawe. W telewizji robimy kiwaczki, czyli y, dogrywamy teraz jak ja y, słucham. Teraz opowiadajcie mi o czymkolwiek, a ja będę Serio? Tak. Okay. tak. A potem to podróżuję, tak. tak. potem przecinamy. Słuchajcie, to są jaja, ale śmieję, że to później... Y, bardzo a mi pomaga, pisze, tak? bo ja później tnę, choć to, że ja później tnę y, wasze wypowiedzi, no bo wiadomo, że one nie wchodzą logiem. I ja muszę to czymś y, przykrywać. I czasami jakby sensowne jest to, żeby puścić wasze kawałki z YouTube'a czy y, tam cokolwiek, a ale czasami po, po prostu kiwanie pasuje, a, coś tak co tak dwie nie od razu. to grają kontplanowo. Jak jest jedna, to ona śledzi akcję, a to trzeba dograć. Czyli jak coś się nie klei i oglądacie, to to jest dograne. Runek wleś na szafie, a szafą <grym grym grym> nie jest. A. To też jest fajne. Proszę trochę, jest ciemno. Jest no, ciemno. Będę o... już do niego zobaczyć, co się dzieje. Albo asertywny, widziałbym Maicon. Zobaczymy. No to jest asertywny, dzień dobry, no, trwałem, przejechałem. Albo nie, inaczej lepiej to zróbmy. Czekaj. No, Zrzućmy go. Nie, tak. niech ta kamera obudzi Małego Michała. Ma tám... to <doludyne> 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 okay. A nie ma niej. Na, tak naprawdę bardziej radosnego w tym domu, jak to kiedy się budzisz, a tu każą Ci biega po schodach. I chcielibyśmy, abyście, może bez nagrywania, czy nagrywają nieważne, wkroczyli do jego pokoju teraz. Dobra. No, powiemy, że ci dobrze, że, no, że już jesteście i że chcielibyście, żeby was tak? ja, ja totalnie jestem no to jestem w tym. Ale to wejdźcie może wy, bo on będzie przerażony, no, no, co no, coś to się dzieje. To tak, bo no, my zawsze powiedzieć. my przyjechali już, no, no. Nie, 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 właśnie po prostu wyjdźcie. Zaraz za, za, to za mi jakiś pikier nie może Okej masz mikrofon. dajmy mu Mamy, mamy tą to... No tak, Tak, nie nie To no, będzie mieć no, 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 Telewizja brakuje Czyli generalnie mamy moim będzie to obudzić, no, tak? Jest... No nie wiem, to nie wiem. Że... No, to, dobrze, nie halo, halo. Dzień dobry, Były pana. A ile ma pan zasięgów na tym YouTube? Mało. No. <laughs> Michael, co jeszcze śpisz? Przyjechała, Telewizja przyjechała z tobą, wymiar robić minutka. <śvanie> dobra, Jeszcze minutka. Dobra. Dajmy mam minutkę jeszcze. <śvanie znowu> jeszcze minutkę. Stójcie, ale, ale nie, nie ma zawału, wszystko jest dobrze. Nie, jeszcze Wszystko dobrze. Słuchajcie, no. M, muszę Wam powiedzieć, że czuję się naprawdę jak członek waszej ekipy. Nie! Nie, no, zobaczcie. Wszyscy na żywo. Wszyscy cię na żywo. Wszyscy na żywo. Przewrócisz się z tym zaraz. Urla, nie mogę, nie mogę. Ale masz. A gdzie masz dźwiękłość? Tu no, upaść. Gdzie? Zaraz, zaraz. Ale Dla gdzie raz. masz mikrofon? Nie wiem, gdzie jest. Nawet nie z Powiedz prawdę. Czy ci Państwo są grzeczni? Dobrze się z nimi mieszka? No? Nie narzekasz. Nie narzekasz? To no najważniejsze. Proszę stary, iść na kawę. Tak, Stary, bo na starych. nie każdym starym. Bo... Chyba, <ścoughs> uważasz. <ścoughs> <ścoughs> O tu, jest, o, tu jest ten, o tu jestem stary starszy. A, on was tutaj trzyma w wszystkich wyzach. Na starość czasem młodzi, ale... Jest. <noise> No. I Tu masz ostrość, ostro, ostro, przysłona, teraz obróć się na nich, na nich się obróć, twoje prawo, albo no lewo jak chcesz. i że ona jest stabilna, że ona się nie trzęsie, się nie rusza. Zdecydowanie, no. No. Jak jest duża, ciężka, to jest o mm wiele -hmm. stabilniejsza. Piter, musisz to załatwić, taki sprzęt. Już patrzyłem, A? ja A? z tym chodziłem, no, uczyłem się. Znaczy, ja nie wiem, czy wam jest potrzebny taki sprzęt. Bardzo nie, no to zabiłoby nas transportowo. No, żeby cały czas, no, tak. Jakie masz życie? Zdecydowanie, Karol ma. Zobaczcie, Karol ma fairy. Czy jakiś sukni, czy jakieś mi złiche. bej. proszę bardzo! Nie, Bardzo za widzisz, żeby nie było ich widać. Teraz to magicznego, żeby nie było tak, zakrywasz, bo. Tak jakbyś. By, jakbyś by, był bez gatek. Bez gatek i dechy. zakrywasz, żeby nie było nic widać, nie? Siemanko, dzisiaj tutaj nagrywamy sobie. Za, prawie nienaturalną interakcję. Wow, Siemanko, Michael, co tam masz w ręce? Co to jest? No, wow, siebie. To tak. jest niesamowite Patrz, tam no jest kamera, widziałeś? Dzisiaj do kamery mówimy o, o tym, ko. że nie mówimy do niej Dla Dutryka wypracowaliśmy Do której chcesz Ja robię taki challenge, do, do, do. że jedno, że jedno do, do. słowo mówisz do prawej, drugie do lewej, trzecie do... Do lewej I tak się lewej. uczysz? Wiesz, patrzę na ciebie w obiektywie no Zepsujesz Zepsujesz Nie, bo teraz ty bierzesz udział No, teraz ty, ty mówisz Raz, dwa, trzy Od Od twojej strony Powiedziałem, raz, dwa, trzy Zastanawia się, jak wyjść do na Fairy Mail. Na koniu zbroi. Na koniu ze zewn zbroi. Dzień dobry. Jest mój Jojo. Okay. Mój Jojo. Mój Jojo. Mój Jojo. Mój Jojo. Yes! Mój Jojo to? to jest. Zróbmy ostatnią rzecz. Jeżeli dla Was to jest ok. Rzućmy Bo... majkę do Wasem. <laughs> Nieważne. Nieważne, nie ważne. Ważne, że jest basem, jest Mike. Cześć moi drodzy, witamy na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest u nas dzień dobry TVN i nagrywam trochę taki backstage. Witamy serdecznie i na sam początek Krzychu ma niesamowity żart. Jest dowcik. On no, ma tak dobry żart, a to powiedzenia ja, że to jest niezwykłe. Się. Pasz, nie może Patrz, nie może, to nie da rady już. Okej, okay, uwaga. Jak nazywa się poka bez oka? <śmiennie> <śmiennie> Ale śmieszne to było Brawo, Brawo. W dzisiejszym odcinku Chodzimy tutaj sobie po domu, oprowadzamy Panią Basię Może panią Basię. pani, Basia, o, Basia, pani, Basia, pani Basia, Basia Pani Basia Pani Basia musi Pani powiedzieć o tym. Pani Basić widzę. Jest, tak. jest taki moment w życiu, że jak ludzie, którzy są od Ciebie zaledwie 10 lat młodsi mówią do Ciebie Pani, to jest niedobrze. Dobrze, więc Basiu, ja. masz 10 sekund na zachęcenie naszych widzów do wejścia na nasze kanały i subskrybowania ich, czyli subskrybowania. Jakby to tak <laughs> jak to, to, ma, to, to znaczy subskrybuj? Subskrybuj? to, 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 to. Do tej kamery, tak? Do, no, do której? Tak. Do, do której? Do której? czy której? Do której? Do której? w tak Do Kochani, to Kochani, wspaniała ekipa super. Su subskrybujcie! <grymne> Chyba ma kanał, <grymne> wszyscy. Subskrybujcie też kanał. Yy, Dzień dobry, TV, ale przede wszystkim bądźcie z nami, kiedy my będziemy yy, na Antenie pokazywać ten no, to materiał, bo myślę, że trochę tajemnic yy, pokazałam też, naszego świata, tak, tak czy nie? No, troszkę taki backstage, troszkę tak pokazaliśmy, jak jak, to, jak żyjemy, jak to wygląda. I fajnie wyszło. Powódka bajka. Tak. A na bajka. Bardzo mi przykro, ale w każdym razie subskrybujcie, patrzcie, już mi teraz wyszło. I łapki w górę. O Dobrze! No, jakbyś tak zachęcała za każdym razem na moim filmie, na pewno byłoby ich więcej. Cię no dobrze, gitarka. Dziękuję Wam bardzo. Yy, I co? Już ostatnia rzecz nam została, czyli sobie taką spokojną rozmowę nagramy. Ale jak szybko nam idzie, co? No jesteśmy ekspresowi. No właśnie się widzę. Zwierzę to telewizyjne. Majka się tu zakrywa, bo Majtek nie ma. No Majtek Nie no, masz Peter, No Peter, zapuszcza z nami wąsa na walkę Majka. Wszyscy będziemy mieć wąsa. A ile zostało czasu? Malutko, ale możemy. No za bardzo nie 27, rośnie. tak? No. 2,5 tygodnia. To krótko, proszę. Walka jest za 2,5 tygodnia? Z sobą za 2 tygodnie? Ja przynajmniej ja. mam trochę tego, a... No nic. ale możemy, no. Ale ten trzeba zlecić. Nie no to powiem Ci baciu, że fajną masz no. chyba pracę. Sobie no. z ludźmi posiedzisz, po ponagrywasz coś. Fajnie, no dużo jest tutaj aspektów. Czasami wiecie, że to jedno to jest nagrywanie, ale drugie to jest rzeczywiście podprodukcja, ale też planowanie, wygrywanie tego wszystkiego no to jest takie logistyczne czasami bywa. Trudne, ale generalnie lubię. Zresztą to jest fajny, fajny aspekt, że, yy, że z ludźmi, ciągle nowymi, więc yy, też Ciekawiej cały czas że Tak, to, to, to Tak, tak. No, więc... no tak, no bo wybieram takie tematy, które mnie jednak interesują, a nie takie, wiesz, że ktoś mi tam narzuca, bo tego nie, nie lubię. Bo no, nie umiem zrobić materiału, który ktoś mi narzuca. No, <laughs> to, tak. tak nie lubię, że to jest masakra. Ja muszę czuć, wiesz, ja muszę mieć już tą. Wizję w, w głowie. Ja muszę mieć tą historię w głowie, bo jak ja tego nie mam w głowie, to to w ogóle nie wyjdzie. O, to było mocne przeżycie. <grym> Super, dziękuję wam bardzo. Dzięki. Myślę, że będzie bardzo fajnie, ale jeszcze siedźcie, bo sobie co ponagrywamy? Kiwaczki. <grym> A, A więc nie. tutaj staliście, tak? Cała, ta, cała publiczność. No ja My tutaj jesteśmy, jest wiesz... Legitim Ale wiesz co, jest, jest takie e, trochę psychologiczne zagranie często używane Ja się niedawno dowiedziałem o nim, że w Stanach tak robią Że jeśli się nagrywa cokolwiek, to za kamerą fajnie jak ktoś siedzi i reaguje, uśmiecha się Bo nawet jak tego nie widzisz, to podświadomie cię to powiedzmy napędza i daje jeszcze więcej energii jak na przykład powie A ktoś się zaśmieje Śmieje, tak. no to pewnie, bo to jest y, taka naturalna energia No No i zawsze Myślę, że najlepszym pytaniem będzie zapytanie Karola o koszulkę, którą mam na sobie. Tak. Już mówił. Mówiłem, dwa, dwa razy powiedziałem. Możecie porozmawiać, ile będziecie mieć wyświetleń ile on będzie miał w na tym samym materiale. No tak. No właśnie, no. Haha. Ha. Mamy to no. chyba wszystko, co? Tak, jeszcze na zewnątrz to nagramy z wywieściówkę. Może y, będzie uczestniczyła w naszej stałej grze dla wszystkich osób, które tutaj przychodzą, nie? To jest coś takiego, że Karol mówi, masz 10 sekund, żeby skoczyć do basenu, tylko możemy przygotować, aby go odsłonić, nie? Super. <grym> Ale ja mam inną grę, możemy zrobić z basenem no, bo... To No to jest co no, mi najbardziej podoba w tym y, całym świecie? To, że już teraz nowy człowiek, który się chce... To nie musisz być od nikogo zależny, po prostu sobie sam robi. Nie jest jakiś system, to zawsze tak, że jak ktoś ci nie da szansy, to nie masz szansy. Trochę tak, trochę tak. Może się co na szyję. Dobrze, może się co na szyję. Fajnie. Ok, uśmiech. Ale. Jest, biorę ale czas. To pozwolę sobie zabrać to ładniejsze. Może tak no, być? Może no bardzo. Tak. a to ja sfotografuję wasze lepsze. <laughs>